Bodzio, a co ty jesz dziś za dziwne miodzio?
Mmm. No takie właśnie dziwne te miodzio. To jest specjalnie nasza autorska taki miks, czyli miodu, cynamonu i kakao. Bardzo go polubiliście, a teraz zrobiliśmy jeszcze krok do przodu, bo wymieszaliśmy go z pyłkiem kwiatowym oraz suszoną dziką różą. To jest taki super miks. Teraz na wczesną wiosnę, na zimę, na, na jesień, żeby wzmocnić mocno organizm. Bo tak, dzika róża, mnóstwo witaminy C, do tego pyłek kwiatowy, praktycznie wszystkie minerały i e, witaminy, jakie potrzebujemy do życia. Miód to dobrze wszyscy nasi kochani klienci wiedzą, jaką ma wspaniałą moc. A żeby trochę przykryć smak tego właśnie pyłku, no bo dużo osób jednak y, mówi, że bardzo ciężko im zażywać pyłek ze względu na jego walory smakowe, a można powiedzieć tych walorów brak, no to cynamon i kakao fajnie przykrywają i można go sobie świetnie zmiksować z twarożkiem. Do tego dołożyć jeszcze jakiś powideł. Świetne, świetne śniadanie, więc mega polecam.